Kiedyś rozmawiałem z pracownikiem telewizji Azartsat i tak w takiej luźnej rozmowie dosyć zbulwersował mnie oczywiście wtedy swoją odpowiedzią, niemniej jednak ja powtórzę tą odpowiedź. Zapytałem się, słuchaj, jak to jest, że wy tylko ciągle pokazujecie jedno, a jeśli chodzi na przykład o niektóre ważne sprawy, nie przychodzicie, nie pojawiacie się, w ogóle was to nie interesuje. On mówi, odpowiedział mi literalnie, literalnie odpowiadam. Jak będziesz miał władzę i będziesz płacił, to będziesz miał to, co chcesz. I to jest odpowiedź na ten dzisiejszy temat. Dziękuję.
Ocena tejże telewizji no, jest taka dosyć niska przez społeczeństwo. Ja nie chcę mówić niska, tu się no, pewnie asekuruje, prawda? Ale nie chcę krytykować całkowicie. Jest dość niska.
Ja nie sądzę, żeby ci ludzie, którzy obsługują tą telewizję, którzy pracują w niej, już byli takimi, przepraszam za wyrażenie, debilami, żeby oni nie mieli pomysłu, na stworzenie ciekawych programów i zainteresowania ich mieszkańcami. No przecież państwo chyba wiecie i znacie opinię publiczną na ten temat. Telewizja Azartsat jest miękka, banalna i nijaka. Taka jest, niestety. No otwórzmy wiadomości, o czym tam się mówi, o rurce pękniętej sąsiada, o jakimś tam znowu nieposprzątanym podwórku. Nas interesują tematy żywe w mieście. My chcemy dyskusji. Dyskusji, ale nie tylko jednej strony, panie prezydencie, nie tylko jednej opcji politycznej. I tu by było wtedy ciekawie dofinansować taką spółkę. Oczywiście ja bym się wtedy zgodził, że pewne pieniądze by dofinansowały tą telewizję, ale wtedy byśmy mieli w zamian jakąś demokratyczną dyskusję w mieście, moglibyśmy się dowiedzieć o wielu ciekawych rzeczach, o których się w ogóle nie mówi, bo są tematem tabu. Nie byłoby tylko po prostu pokazywanie jednych rzeczy bez przerwy i nas zanudzanie tym ciągłe. I wtedy miałoby sens dofinansowanie spółki Azartsat. Ale Azartsat, z tego jak to wygląda na dzień dzisiejszy, jest po prostu bardzo służalczą spółką, która ciągnie tylko kasę i robi sobie jakieś tam mydlane programiki, które do niczego nie służą.
Przed przystąpieniem do rozmów powinniśmy poznać zasady funkcjonowania spółki, powinniśmy poznać umowę, która została podpisana, powinniśmy poznać bilans tej spółki z roku 98, jak się zaczęło, i bilans w dniu dzisiejszym. To jest pierwsza podstawowa sprawa, żeby się przygotować do dyskusji i żeby po prostu wymagać od spółki pewnych usług w ramach umowy.
Wszędzie tam, gdzie idą pieniądze z budżetu miasta, na te tematy staramy się zamawiać programy oraz, przepraszam, coś mi dzwoni, oraz na tematy, które dotyczą takich ważnych wydarzeń życia miasta, które są zwykle na stałe wpisane w kalendarz imprez. Są to zwykle Bolesławieckie Święto Ceramiki, Dni Miasta, Festiwal Kultury Południowo-Słowiańskiej, poprzednio Bałkańskiej, Bolesławiecka Gwiazdka Życzliwości. Na przykład takim zleconym materiałem, już mogę powiedzieć z góry, dzisiaj będzie jutrzejsza gala filmowana przez gala za promocję miasta, przez telewizję Azarsat. Jest to program no, jak najbardziej zlecony. Ja sobie zdaję z tego sprawę też, że telewizja z tych naszych zleconych programów używa do newsów, do tworzenia newsów pewnych fragmentów tego programu, no ale trudno, no jest to normalna praktyka, trudno, żeby szły dwie ekipy telewizyjne i kręciły, aha, to robimy dla newsa, a to robimy na zlecenie.
Panie prezydencie, pańskie podejrzenia są nieuzasadnione. Owszem, mógł pan się domyślić, że dzisiaj będziemy rozmawiali na temat telewizji, że padną pytania na ten temat, bo to była prosta konsekwencja tego, co się zadziało. Po pierwsze zadziało się na posiedzeniu komisji, a po drugie była to pewna konsekwencja również materiału, który ukazał się na portalu, o którym dzisiaj mówiliśmy.